Strony Gabrysia i Karol Świat. Ze mną dzisiaj jest
Atak!
Antek. Więc dzisiaj zagramy sobie w Tycoon Bogów. Dobra, słuchajcie widzowie.
Ja idę na zielony.
Bierzemy kaskę. Ile mamy już? Dobra, to bierzemy za 75.
Bum, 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 bum. Tutaj. Hopsa.
Antek do mnie dołączył. Chyba. Którym Antek może jesteś?
10 dolarów.
Antek, powiedz mi, którym jesteś.
Ja jestem obok ciebie.
Czerwony?
Zielony.
Okej, Antek jest zielony.
Ale czemu ta gra jest taka droga? Dobra, ja tu... O! Zrobię sobie drugi. Zrobię tutaj... Dostaję teraz o wiele więcej.
Ja też dostaję o wiele więcej. Kawa przyjdź. Dobra. 1000 już. Teraz poczekamy sobie chwilę.
O ja...
Okej, mamy widzowie już do odebrania.
Czekaj, ja jestem... Ten.
Za 300 kupujemy sobie jeszcze, który ulepsza nam.
Dobra, ja to już sobie nazbierałem.
Mówię, że sobie uzbierał Antek, bo go teraz pewnie nie będziecie słyszeć. Dobra, tutaj 1000 musimy uzbierać, widzowie. Chyba przygłośnij.
Ja tu też sobie mam.
Dobra, chyba przygłośnij. Dobra. On mówi, że na się coś zrobi. Antek.
Ja to dostaję już więcej.
Dostaje już więcej, mówi. Siła wiatru. Okej.
Dobra, to nie zacząłem. Już mam.
Dopiero zaczął, a ma już 1000. No ja też. Dobra. Okej, dobra, teraz po dużo nam daje.
Tak to się może ulepszać i mam łuk przygody.
Ma łuk przygody, mówi. Dobra, Antek, słuchaj, ja mam taki. No ile zabiera?
Jeden mały.
Sorka! Chciałem sprawdzić, jak to działa, czekaj. O nie!
Na hita!
O nie, zginąłem. Ktoś mnie strzelił chyba czymś, czy coś.
To ja niechcący. Ja mam już 3000, no spokojnie.
A ja 3000 też.
Trzy koła, tak i jeden. No to ja już zaczynam swoją przygodę, bo ja tu jestem już teraz. O, mogę coś na sobie przetestować?
Dobra, następny dropper jest za 1200, a tam mało.
Ja tu zaraz przechodzę.
Dobra, słuchajcie. Zaraz się widzimy. Dobra, słuchajcie, widzowie.
3000, 4000,
Okej.
5000.
Ja mam 7 już.
Ja tu zaraz przegonię. Ja tam 602, 600, 604, 660.
Za 1000, okej. Nie musisz mówić nam każdej ceny.
Może tysiące. Hop i mam 7000.
Dobra.
Właściwie 8.
To jest bardzo łatwe na razie, obby.
To najłatwiejszy obby na świecie.
Nie wiem, co to robi jeszcze. Widzowie, jak wiecie, to dajcie znać.
Tysiące, robię tutaj ściany.
Dobra. A ile to daje?
To już jest łatwo przegrałam ono.
20. A to 15.
Ej, możemy sobie coś przetestować?
Dobra. Coś Antek chce przetestować, mówi.
To wejdź tu. Chcę zobaczyć sobie na hita.
A też mogę też coś sprawdzić?
No.
Czekaj, na początku ja. To nic nie robi. Ale to co się robi? Dawaj. Nie zabija na hita. Antka nie zabija broni.
Jeszcze to muszę. O dobra, bo i tak już jest 8000 nazbierałam kiedyś. Dlatego ja sobie już
Okej, 9000 będzie 10 tysięcy, okej.
7000. Weźcie to. To jest mam.
Okej, jeszcze dużo trochę. Pewnie już uzbierałem.
Dobra, tutaj. O, teraz to wszystkich przegonię. No nie wszystkich, ale bardzo dużo osób przegonię. Ja już mam 2000 to odebrałem.
Brawo. Okej.
9000.
Mhm. Okej. Już widzę, powoli robi się drożej.
Przegonię cały termin normalnie. Coraz drożej, widzowie, coraz drożej.
Dobra. Następne.
Dobra, ja sobie kupuję nową broń.
Nie. Czy mogę? Mogę latać! Widzowie, bierzemy na tą nową jeszcze ten mieczyk nowy. Okej, dobra.
Walko!
Na pewno. Chcesz się bić? Z Bogiem wiatru?
No proszę bardzo.
Okej, widzowie, mamy latającą broń.
Dobra, ja kupuję 3000 ponad. Ja tam jestem.
Dobra, jeszcze. No to jest.
Dobra, ja jestem matką natury.
Widzowie? O tak.
Jestem łysy. Jestem zarąbisty. Po co Jezu mały? Jezu. Ja chciałbym tylko przeżyć, młody Jezu. Chciałem tylko przeżyć. Uuu, świetny miecz. Daj się przetestować. Gdzie ty jesteś? Dobra, to mam wszystko odblokowane.
Stary, ktoś ci się włamał do bazy.
I?
I ma moją jeszcze chmurę. I on zabiera wszystkim stroje. Aha.
Z jakiej on jest bazy?
Nie wiem. On ma twój strój. Co on pije? Ja go widzę. On chyba jest nieco...
To ja jestem, to jestem ja, to jestem ja!
Co to bazie?
Żartuję, to ja byłem. Ej, mam napój uleczający.
Dobra, ja tu robię już górę, bo mi się nie chce strzelać.
Dobra, ja idę, widzowie, po kaskę.
Ej, najgorsze w tej grze jest to, że trzeba pójść na to, żeby odebrać.
No, 26 tysięcy.
Ja tutaj ulepszę wszystko, bo ja to chcę być prosem. Strój matki natury. A co to robi?
Ej. Jestem taki, zrobiłem z siebie, że jestem nierozpoznawalny, widzowie. Widzicie mnie?
Pokaż.
No, że jestem nierozpoznawalny, widzowie.
Gdzie?
Tu. Spokojnie, to na hita zabija.
Nie! Zostaw mnie! Ja mam łuk matki natury. No zostaw moją bazę!
To myślisz, że mnie trafisz? Kurde. Zginąłem, jak widzicie, widzowie.
Ja muszę nazbierać na masę, bo ja jestem nowe zbieranie. Dobra, 22 tysiące. Ja mam łuk matki natury.
Ale jestem szybszy.
Oho. Ja tutaj, ja jestem już przy naszym serwerze.
Ja mam... Chcesz tą chmurę latającą?
Nie.
Hejo.
Ale
Poka mi te rzeczy dwie. Ej, nie zabijaj! Przyszłem w ten, dobrych czynach.
to oddawaj mi chmurę.
Dobra, to wejdź sobie do mojej bazy.
Ale nie! Dałeś
Jak to jestem takim małym gościem, który wszystkich lata i wiesz, kilo.
Dziewczyna ci się włamuje do bazy. Ja już mam trzecie piętro.
Uleciała. Śmierć jest też. Dobra, widzowie, mam 42 tysiące.
Dobra, ja tu już mam trzecie piętro. Za to jestem gość.
15 tysięcy, super. Za schody, widzowie. Nie wiem, dlaczego wszyscy do mnie widzowie się włamują tak. Bo mam najlepsze bronie. Jeszcze 20 tysięcy, super.
Dobra, ja sobie zrobię nowe baronę.
Widzowie.
Ja mam najlepiej, bo ja będę miał eliksir leczenia.
Ale to wiesz, że raz użytkowe jest.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie. Nie. Nie to.
Tak, bo ja to przed chwilą piłem, ukradłem i to raz wypija się.
Bo to ukradłeś.
Dobra. Widzowie, jak chcecie więcej Tycoonów, to zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał.
Tak jest wygląda. Oby wygrajemy.
Po tobie. Okej, widzowie, widzicie, co ja robię? Ten, kto będzie mnie się starał zabić, no to skończy marnie. Otóż szybko. Nie. No chcesz?
Ej! No to być! Giniesz.
Ginę?
Tak. Ej, no dawaj to!
O, no rzeczywiście masz potkę leczenia. Dzięki. Dzięki za tą potkę leczenia. <laughs>
No zostaw mnie!
Ale ty się mnie boisz. Widzowie, jak chcecie więcej tajkinów z Antkiem, to spoko. Antek, ogłaszam sojusz.
No to dawaj rzeczy!
Potkę wypijam. Okej, wypiłem potkę. Nie mam twoich rzeczy, nawet nie próbuj. Miał być sojusz. O nie. Nie no, zginąłem, widzowie.
Dobra, reset charakter. Don't let... Dobra, widzowie.
Wybrałem chyba ten.
Ale tak naprawdę, widzowie, już koniec tego fajnego odcinka.
Ten.
Antek, pożegnaj się z widzami.
Tak.
Pożegnaj się.
Tak.
Pa, widzowie. Koniec filmu, pa!